Witajcie w drugim odcinku z gry Polywar. W tym odcinku pokażę wam drugą mapę ze wszystkich sześciu map. Jest to taka mapa po prostu. Bez zbędnego przedłużenia, po prostu w nią wejdźmy i zagrajmy. Respimy się na takiej wyspie. To ten płyn czy coś takiego nas zabija. Skoki mamy inne. Da się przejść pod drzewem. Nie doskakujemy sami na wyspę, musimy używać double jumpa. Są różne wyspy różnej wielkości. A tutaj są auta i taka droga jest. Coś tam jest? Bo nie wiem, nie patrzyłem. Jakby się... No, jest błędy w teksturach. Gra, w którą nikt nie gra. Dajcie suba i łapkę za odcinek pokazujący mapę. Przebiegniemy się tą drogą do końca jej. Ciekawe, czy... Nie, wybuchłem. Q. Shotgun i... Zobaczymy, czy da się wyjść tą drogą. Czy wybuchnę? Szkoda. Dobra, szybki odcinek, szybkie zakończenie odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye.